Dzisiaj dla odmiany linijka po angielsku z wiersza amerykańskiego poety Ezry Pounda pod tytułem The Return, czyli Powrót. Wers brzmi: As if the snow should hesitate. Za chwilę powiem to jeszcze wszystko po polsku. W wierszu Powrót Pound opowiada o powrocie dziwnych, dawnych bogów, bogów pogańskich, którzy zaczynają majaczyć na scenie współczesnego świata i wchodzą jakby bardzo nieśmiało i niepewnie. I cały wiersz, zarówno w obrazach, jak i w dźwiękach, stara się oddać właśnie atmosferę tej chwili. To znaczy bogowie są pokazywani, ale równocześnie słowa wykonują ruchy, które ci nieśmiało i niepewnie stąpający bogowie wykonują. I coś takiego dzieje się właśnie w jednym momencie, w tym wersie As if the snow should hesitate. Wers As if the snow should hesitate to tetrametr, ale dziwny tetrametr, bo najpierw wyskakują do przodu trzy nieakcentowane słowa as if the, robiąc trzy szybkie kroki, potem pojawia się słowo snow, śnieg, potem should, znowu przyspieszone i potem bardzo spowolnione słowo hesitate, wahać się. Ten wers można przetłumaczyć jako a jak gdyby śnieg miał się zawahać. I tak opisuje Pound ruch owych bogów, a porównując ten ruch do opadającego śniegu, który nagle odbywa naradę na wysokościach i zastanawia się, czy by czasem nie zawrócić. I w istocie część tego śniegu zawraca w linijce half turn back, dwie linijki dalej.